Dzisiaj wspominamy świętą Łucję, dziewicę i męczennicę. Łucja, której imię oznacza światło dla świata, została wychowana w wierze chrześcijańskiej i złożyła śluby dziewictwa Bogu. Za obronę swojej dziewiczej miłości do Jezusa Chrystusa została zamęczona w trzydziestym czwartym roku. Był to czas trzeciego wielkiego prześladowania chrześcijan, rozpoczętego przez cesarza Dioklecjana. Cesarz ten wkrótce potem ustąpił z tronu i był świadkiem pokoju dla chrześcijan, który Konstantyn zapewnił im poprzez edykt mediolański w trzynastym roku. Codzienna modlitwa. Dzisiaj Jezus rozmawia z uczniami, schodząc z góry, gdzie byli świadkami przemienienia Pańskiego. Pan nie przyjął propozycji Piotra, aby pozostać, i schodzi, odpowiadając na pytania uczniów. Ci, którzy właśnie przez chwilę uczestniczyli w chwale Bożej, są zaskoczeni i nie rozumieją, że Mesjasz już przyszedł, a nie przyszedł wcześniej prorok Eliasz, aby wszystko przygotować. Okazuje się, że przygotowania już zostały dokonane. Lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł. Jan Chrzciciel przygotował drogę. Ale ludzie tego świata nie rozpoznają ludzi Bożych. Prorocy tego świata nie rozpoznają proroków Bożych, a aroganci tego świata nie rozpoznają boskości Jezusa Chrystusa. Potrzebne jest nowe spojrzenie i nowe serce, aby rozpoznać drogi Boga i odpowiedzieć z hojnością i radością na wymagające wezwanie Jego wysłanników. Nie wszyscy są gotowi to zrozumieć, a tym bardziej tym żyć. Co więcej, nasze życie i nasze plany mogą być sprzeczne z wolą Pana. Sprzeciw ten może nawet przerodzić się w walkę i odrzucenie naszego Ojca Niebieskiego. Musimy odkryć głęboką miłość, która kieruje Bożymi planami wobec nas. A jeśli jesteśmy konsekwentni w wierze i moralności, które objawia nam Jezus, nie powinniśmy dziwić się złemu traktowaniu, zniesławieniom i prześladowaniom. Ponieważ bycie na dobrej drodze nie chroni nas przed trudnościami życia, a On, pomimo cierpienia, uczy nas, jak iść dalej. Prosimy Matkę Jezusa, Królową Apostołów, aby wstawiała się za nami, aby nikomu nie brakowało przyjaciół, którzy niczym prorocy głosiliby Mu dobrą nowinę o zbawieniu, jakie przynoszą nam narodziny Jezusa Chrystusa. Ty i ja mamy misję, aby te święta Bożego Narodzenia były przeżywane w sposób bardziej chrześcijański przez ludzi, których spotkamy na naszej drodze. Zostań z Bogiem.